Witam w kolejnym odcinku już z komentarzem, jestem kretynem i zapomniałem włączyć, kurczę, program do nagrywania dźwięku. Tylko włączyłem sam program do nagrywania obrazu, ale nic, teraz już bez kamerki ze względu na to, już mówiłem to w ostatnim filmiku, ale mówiłem widocznie sam do siebie, że no takie lenistwo powiedzmy poświąteczne mnie ogarnęło, nie chce mi się nagrywać, cholera jasna. Kamerki, za dużo roboty by z tym było. Dawaj mi tu rakiety. Dobra. Aj Boże, Boże. Taka amatorka czasami człowieka ogarnia. Nie wiem, czy w ogóle dobrze tu przyszedłem. Ta się tutaj dusi. Przeszukajmy kasę. Teraz to po prostu Bo oczywiście były skopane jak zwykle checkpointy, musiałem przechodzić 15 minut gry, tylko po prostu włączyłem nagrywanie obrazu, zapomniałem włączyć Audacity, no. I tak to wygląda niestety. Dobra, tu już chyba nic nie ma, chodźmy tutaj. To na razie robię tak jakby poboczne rzeczy, bo kierunek, do którego powinienem zmierzać, jest zupełnie inny. Naprawdę nie wiem, czy ja dobrze robię, że ja tutaj bardzo duża lokacja.
Look at those pennants. Seems like the Vox have chosen their favorite color.
Tu coś jest.
Seems about right.
Otwieraj te drzwi.
Think you can crack this one open?
Let me see.
Przydałoby się, kurczę, tutaj ten sklepik z amunicją.
There you go.
Co tu mamy? Monety, monety. Tu mamy wzmocnienie. Dobra, wezmę sobie tarczę.
Perfect.
Nie ma tu nigdzie sklepu, kurczę, przydałoby mi się coś kupić. Tak to jest, kurczę, nie nagrywałem 3 dni, zapomniałem po prostu włączyć nagrywania głosu. No nie daruję tego sobie, bo no trochę bez komentarza oglądać. Jakiś nowy wigor. Co nam to da teraz? Zwrot do nadawcy.
Press to generate a magnetic shield.
Aha, i jak będzie ktoś do nas strzelać, to to wróci do niego.
Hold to absorb damage and release to throw it back.
Fajne, fajne.
Hold and release to create an explosive trap.
Dobra. Tylko wymienię sobie to na te ptaki, które ulepszyłem w poprzednim filmiku. Ktoś tutaj strzela, nie wiem kto. Ciekawi mnie, ile jeszcze ta gra będzie trwała, naprawdę. Ile mi zostało do końca, bo wiem, ile będzie trwała, ale nie wiem, ile mi tutaj osobiście zostało do ukończenia. Już powiem wam szczerze, że może nie, że nudzi, ale po prostu nie lubię za długo siedzieć w danej grze, chyba że to, nie wiem, jest na przykład Battlefield albo FIFA, albo coś w tym stylu. Kurczę, znowu ten bydlak idzie. Dajesz.
That's all I've got.
Kurczę, blade. Padnij. Powstań. Co to tutaj sobie teraz musi, kurczę, ten sprzątać. No to w końcu baba to musi sprzątać. Dobra, co my tutaj mamy? Kurczę, ile wzmocnień mam, nie było tego przedtem. Zwiększenie magazynka. A to jest ogniomiot. Ogniomiot. Samopowtarzalny. Ja nie mam tego samopowtarzalnego. Dobra. Co tutaj mamy? Ja wiem, kurczę, oni sobie tam latają, a ja tutaj kupię sobie do granatnika. Pewnie będę musiał i tak tu potem wrócić, ale... Dobra, wszyscy. Tutaj torebka jakaś, tutaj nie da się wejść. Otwieraj mi to.
I'll give it a whirl.
Kurczę, gdzie ja tu przyszedłem? Teraz chyba wrócę do domu Comstocka.
It's done.
O, jakiś achievek dostałem, złodziejaszek pewnie za te otwarte komnaty. Tajemnic, kurczę. Tego nie chcę.
Pudełko karmelków mam przeszukiwać. Dobra, chodźmy stąd.
It's the Lutece lab.
Looks abandoned.
Tu nie otworzę tego. Co mamy tutaj? Pistolet, nie chcę pistoletu. A tutaj kasa, nawet dużo mam już tej kasy. Ponad 1300 dolarów. Tutaj chyba niczego nie ma ciekawego, ale przeszukam. Nie. Było tak bajkowo, teraz sami widzicie, kurczę, jak to wygląda. Jeśli chodzi o warunki atmosferyczne, burza i tak dalej. O, szybko padł. Gdzie się tu będziesz chował? No już mi go przeszukaj. Sole przydadzą się. Co ty tutaj masz? Amunicja, no dokupię sobie. Zawsze lubię mieć pełny magazynek. Dobra, do granatnika mam. Co tutaj macie w tych beczkach? Dawaj. Wytrych. Teraz gdzie? Co tutaj mamy? Chyba nic. O, tu coś jest jeszcze. Sole mam. I coś by tak nam pokazuje tutaj strzałka. Voxofon. Dobra, wytrychy. Nic tu nie ma więcej. Czekajcie, tam jeszcze szafka była. Co tutaj jest? Kredens. Nic specjalnego. Nic, to chyba tutaj mamy iść.
Muszę bałem się, że coś mi tutaj ten prąd zrobi, ale widać nie. Tutaj też nic nie ma. Co tutaj jest? Dobra, idę już tak, tutaj pokazuje mi ta strzałka.
You know, I keep thinking about that dream that you had. New York on fire. There's something about it. All done.
Got a lock, needs picking.
Let me see.
Dużo monet w tych sejfach jest. Wytrych kolejny. Gdzie jest ten dom Comstocka zasrany? Plan zwycięstwa, plac zwycięstwa, ta plan. Pewnie ma też plan zwycięstwa, ale...
Beyond that gate lies Comstock House.
Tu już byliśmy. Czy nie? Chyba tak, tu jest ten jego pomnik.
Lady Comstock, how lovely to see you. Wonderful of you to make the journey, especially considering your painful death 19 years ago.
Jak śmierć.
Lady Comstock.
The dress. The thing has mistaken me for my mother.
Your fingerprints do not seem to be your own today, Lady Comstock. Are you unwell?
Przecież ona nie żyje już.
This isn't going to work.
I think it can.
Your mother's dead, Elizabeth.
Yes. I think it's time I paid my respects. Let's head to where she's buried.
Znajdź kryptę Lady Comstock. Czy co potem mam mi kurczę odciąć ten dłonia, bo nie wiem. A, dobra, czyli wracamy się. Zobaczmy jeszcze tutaj. Mogę? Dobra. Tak to wygląda.
There's the graveyard where my mother's buried.
Aha, czyli to jest ten cmentarz. Ja tu chciałem iść wcześniej.
Where are you going?
Come on.
What are we looking for?
No oczywiście będą jej kumple
There it is.
na cmentarzu. Gdzie?
Czyżby tutaj?
Now!
There you go.
No to jedziesz, otwieraj.
It's your mother's grave.
They have her preserved in an airtight chamber. Her fingerprints will get us into Comstock House.
W hermetycznej komorze,
She's your...
Who abandons their child doesn't draw a lot of sympathy in my book.
nieźle.
Take a moment to think about what you're doing.
There.
Czyli ciało pewnie w ogóle nie obumiera.
You open the door, or do I have to go in without you?
Elizabeth.
It's her. How are you, Mother? All locked up in there, huh? Looks like you and I have some common ground.
Let me do it.
No.
Let me do it.
Zaczyna się.
You see, child, you chose to follow a false shepherd, and he has led you astray. What I do, I do for love.
No a tu znowu te głośniki są.
Lion does not cringe to see their cub in pain, but spare the rod, spoil the child. If you won't listen to me, perhaps you will listen to your mother.
What the f... A z grobu nagle wstała. Serio.
Elizabeth, are you all right?
Where did she go?
Just hold on. You need to rest for a minute.
No, I'm getting that hand.
Elizabeth, why is your mother a ghost?
She's not. He used me to power that device. He opened up some kind of tear.
No i gdzie teraz będziemy jej szukać? To jest pytanie. No bez jaj, że mam teraz z nią walczyć.
What's happening?
Seeing your mother. She's raising the dead.
Ja pierdzielę. Nieźle. Nie trafiłem jej. Padła?
What is she?
I don't know.
What am I? My God. Is she the source of my power?
But what is she? Alive or dead?
Why do you ask what?
When the delicious question is
Weź ci, już mnie zaczynam wkurzać.
The only difference between past and present lives, lived, will live.
Is semantics. Dies, died, will die.
If we could perceive time as it truly was.
What reason would grammar professors have to get out of bed?
Like us all, Lady Comstock exists across time.
She is both alive and dead.
She perceives being both.
She finds this condition disagreeable.
Perception without comprehension
Is a dangerous combination.
Look! Footsteps.
She goes to unfinished business.
We have to follow her. Convince her to open the gate to Comstock House.
Aha, czyli teraz po jej śladach musimy iść. Fajnie. Gdzie te ślady zniknęły? What the f... Zniknęły, jak ja mam teraz tam iść? Fuck you, game. Nic mi też nie pokazuje na tym. Co tutaj? Zaraz jeszcze sobie przeszukam. Zresztą nie wiem, gdzie się ciało podziało w ogóle. Co jest tutaj? Dwa wytrychy. Znowu się klinuje na jakichś dziwnych rzeczach.
Found some money.
Gdzie ja mam iść teraz? Kurczę, czemu mi jej ciała teraz nie pokazuje? Znaczy tych śladów. Tutaj się nie da wejść z powrotem. Tutaj zestawy medyczne. Niepotrzebne mi w tej chwili. Dobra, chyba musimy się wrócić, bo ona gdzieś tutaj szła w tym kierunku.
It's a shame you have need of her to enter Comstock House.
A, weź.
Frankly, she doesn't seem all that cooperative.
There is a way to bring her to reason.
Three truths you must discover first.
Truths which, in this world, Comstock has destroyed.
If only one of you had the power to alter time and space.
That would be a blessing, wouldn't it?
Znajdź trzy wyrwy.
They're sarcastic.
There's something off about Lady Comstock.
Najpierw znajdź kurczę grób, teraz znowu jakieś wyrwy mam znaleźć.
Yeah, I noticed.
No, you don't understand.
Dobra, idzie tutaj.
She doesn't belong here. I brought something through. I'm not so sure it was her.
Teraz tutaj. Amunicja jest. Trzeba kupić granatnik. Trochę wykorzystałem. Tam już kurczę stoją cwele. Tu jeszcze jeden. Czyżby wszyscy? O, to nagle mogę otworzyć.
Need some help with this.
Wcześniej nie mogłem. Aha, czyli tak tutaj mamy iść.
All yours.
Znowu się zaklinało. Wkurza mnie to już. Co, ale przeładuję sobie broń. Co tu się dzieje?
There's something in there.
Hair.
Should I open it?
Czekaj, jeszcze nie. Przeszukamy sobie tutaj.
You whore!
That's my mother.
I assure you, madam, my sexual interest in your dear prophet is non-existent.
Madame Lutece.
Furthermore, the man is quite sterile. It's a lie. Come and get you little bastard! I want her out of my house!
Sterile.
They weren't my parents.
A, czyli to nie są moi rodzice.
Then what were you to them?
The child that they decided to imprison. She deserved whatever Comstock did to her.
What did you mean before when you said Lady Comstock didn't belong here?
Co jeszcze tutaj mamy?
She's almost feral. It's like she's a reflection of... I don't know.
O.
Feel better already.
Jednak opłacało się tu przyjść na górę. No, a chyba, że tutaj nic nie będzie. Wychodźmy stąd. Teraz gdzieś tam znowu.
Kurczę, tyle wracania się. W lewo. O, sorry, teraz gdzie? Tam. A tam właśnie mnie nie było, miałem się tam wrócić. Tutaj? Dokładnie. No bez jaj.
You need salts.
Dajesz. O, przez chwilę
On it!
byłem nieśmiertelny.
That's it.
Dobra, chyba padł. Strzela, kurczę, no strzelaj z tego pistoletu, chłopie, przecież nacisnąłem. Nie mam już w ogóle amunicji, nic. No, nagle oczywiście amunicję znalazła. Kurczę, znowu ten cwel, kurczę, z tymi granatami. Nie mam amunicji, nic. Dawaj amunicję mi tutaj. Nic już nie mam. Dawaj mi amunicję, Lamerko. Nic nie mam. Nie mam czym strzelać. Wow, 5 naboi. No to mnie bardzo... No tak, jeszcze ten. Nie wiem, jak on się przed tym uchylił.
I found ammo!
Dajesz. Ale nie do granatnika. Po co mi do granatnika? Ja potrzebuję do karabinu. Apteczka.
I'll see what else I can find.
Tam u tego faceta można kupić, ale... Dobra, teraz go dam. O, 10 naboi, wow. Dobra. Tam jest chyba sklep, z tego co widziałem. Można by kupić. Tutaj coś jest. Apteczka. Dobra, apteczka niepotrzebna. Co mamy tutaj? Tu jest do karabinu. Na maksa. Granatnik. Dobra. Co tutaj bym mógł kupić? Wzmocnienie. Ile wzmocnień? Boże. No i tak znowu z tego nie korzystam w ogóle. Dobra, to sobie wezmę. Na razie wystarczy. Ogniomiot, jakiś grzejnik. Dobra, tutaj nic mi nie potrzeba. Zresztą i tak ten karabin już chyba mam na maksa zrobiony. Podpalili go czy co? Wszystko zbieram i tutaj teraz będę maszował, kurczę, przycisk. Dobra, wszystko mam na maksa. Tu jeszcze. No znowu się zaklinowałem.
Here's some cash.
Ej, jaj, jaj, ile tu mam na czasie? Dobra, jeszcze troszeczkę. Tutaj wejdźmy. Tyle monet. Tutaj chyba wytrych? Tak jest. Tam znowu jakieś filmy do obejrzenia.
What does this place have to do with my mother?
Zobaczmy te filmy 3. I na tym skończę.
Prorok stawia czoła wrogom wewnętrznym i zewnętrznym. 1901 rok chińscy bokserzy biorą niewinnych Amerykanów jako zakładników. To chyba już było. Tak, to już było. Oto. Opuszczamy Unię, też to już było. Dobra, zobaczmy jeszcze tą wyrwę tutaj, gdzie powinna gdzieś być. Druga z trzech. Dobra, do windy musimy wejść. Albo nie, na tym skończę. Do windy wejdziemy w następnym odcinku. Dzięki za obejrzenie, sorry za ten ostatni odcinek, że nie było komentarza, ale no zdarza się, zapomniałem włączyć właśnie to Audacity. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i zapraszam na kolejne. Cześć!